Strony Michał, dzisiaj sobie gramy w Minecrafta. Jak widzicie na moim ekranie, a zanim zaczniemy odcinek, chcę wam powiedzieć, żebyście zostawili łapeczkę w górę, dzwoneczek, a my zatem lecimy do oglądania. Dobra, em, em, kurde. No, co ja tu robię? Nie to klikam. Dzisiaj sobie gramy w Bedwars. Pójdziemy na skróty. Oczywiście jak zwykle. Nie blokuj mi wejście na Bedwars. Pójdziemy na czerwonych. Okej. Mos. S I U S I U. Ja myślałem, że tu tam pisało siusiu. Ja cię obuduję beda, ja, my to wygramy, ja ci bedrockiem beda obuduję. Ciekawe, czy się by nabrał. Ja em, ogólnie wiem, jak się powinno obudowywać beda. Jeśli wy tak mówicie, że tak bez sensu się obudowywuje beda, to nie wiedziałem. Dobra, idziemy do sąsiadów. Albo nie idziemy do sąsiadów. Widzowie, nie idziemy do sąsiadów. Dobra, widzowie, rozklepaliśmy ich. Nie mają beda. Co mój robi?
Jeśli chcecie ze mną zagrać, oczywiście was zapraszam, ale musicie mnie zasubskrybować, dać łapeczkę w górę. Przecież wam mówię, zawsze. Dobra, już ich nie idę klep, rozklepywać. Dobra, bo tutaj zniszczyło się. No nie może tak... Dobra. Dobra. Za, za późno. Dobra. Co to? Tu. Dobra, zniszcz, rozwalimy go. Nie rozwalimy. A jednak wygry... Ciekawe, czy my to... Ten. Wygramy. Dobra, idziemy. Tak, oni idą do nas, to my pokażemy, kto idzie do nas. Do was, znaczy. To jest cheater szary, no. No. No po prostu on zabrał wszystko. Dobra, trzeba jakoś ten... A ja ogólnie nie wiedziałem, że oni mają beda odkrytego. To znaczy, nie odkrytego, tylko zniszczonego.
Wiem, że wy byście kupili koksa czy coś, ale ja ogólnie ja najbardziej kupuję T N T i nic więcej. Nie chcę już w to grać. To najgorsza gra, jaką kiedyś grałem. Nie chcę w to grać. No co? Hmm. Na pewno my tego nie wygramy, widzowie. Jest już druga część. No! Ja bym... Ach, go nie znoszę. Jeszcze jeden żółty, biały i mamy to z głowy? Kiedy to tak szybko, widzowie, jest? Nie. Oczywiście tego odcinka będzie druga część. Więc to się wszystko zamieni w jeden, więc muszę nagrać jakby takie trzy odcinki. Jezu. Dobra, my lecimy sobie tu, cyk, pyk. Dobra, polecimy tu, może tutaj coś. No znowu tyle samo jest naprawdę. Tylko Michał teraz nie spadnij w dół. Nie wiem, wiem, że to nie jest dobry pomysł, ale jednak mi się uda. O Jezu, tu mamy odkryte. Ale tamto, jak go tu zepchnę, tego niebieskiego, to było idealne. O Jezu, jaki to mi pokazuje. Czy ktoś został, czy nie zna. Tu jeszcze trzeba rozwalić na białych iść. To very good, lecić. Lecimy rozwalić ich. Dobra, szybko sobie koksa zjem. Kupię.
Dobra. Dobra, to jest mój, ja się zlękłem, że ktoś idzie. Na pewno... Dobra, nie rozwalimy go. Jezus! Widzowie, na ten odcinek to by było na tyle, akurat jeszcze druga część, no to pa.